Sesji Rady Gminy Przywidz. Stwierdzam, że obrady są prawomocne, ilość obecnych radnych jest wystarczająca do prawidłowego przeprowadzenia głosowań. Odczytam teraz program sesji. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Trzecie, informacja wójta z działalności i realizacji podjętych uchwał w okresie międzysesyjnym. Czwarty punkt, interpelacje radnych. Piąte, rozpatrzenie i podjęcie uchwał w sprawach zmiany budżetu gminy Przywidz na rok dwa tysiące dziewiętnasty, zmiany W P F na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego, zaciągnięcia pożyczki długoterminowej z W P O Ś I G W w Gdańsku, zaciągnięcia kredytu długoterminowego, przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Wierzbowej dla fragmentu obrębu geodezyjnego Piekło Górne, gmina Przywidz. Kolejny punkt, przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Kozia Góra jeden dla fragmentu obrębu geodezyjnego Kozia Góra, gmina Przywidz. Kolejny punkt, w sprawie przyjęcia działań w celu zabezpieczenia w budżecie gminy Przywidz na rok dwa tysiące dziewiętnasty środków finansowych na udzielenie dotacji dla O S P Przywidz na zakup samochodu strażackiego klasy G B A. Punkt szósty. Wnioski i oświadczenia radnych. Siódmy. Zakończenie obrad. Kto jest za przyjęciem takiego porządku obrad? Proszę, panie wójcie.
Dzień dobry Państwu. Panie Przewodniczący, proszę o wniesienie do porządku obrad projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie ustalenia planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, maksymalnej kwoty dofinansowania, opłat pobieranych przez szkoły wyższe i zakłady kształcenia nauczycieli, specjalności i form kształcenia objętych dofinansowaniem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tu chodzi o zwiększenie dofinansowania po uprzedniej konsultacji dyrektora szkoły z wójtem, z organem prowadzącym w sytuacjach uzasadnionych, czyli dofinansowania tego kierunku studiów, po którym występuje wakat w prowadzonej szkole. I proszę również o wniesienie autopoprawki. Tu chodzi o zmianę nazwy uchwały. Chodzi o punkt pięć siedem, jak również y, zmianę, tu nastąpiła zmiana zapisów tej uchwały.
pięć siedem.
Dziękuję.
Proszę uchwałę w sprawie dofinansowania dla nauczycieli w punkcie pięć osiem o dodanie. Tak, zrobimy przerwę i zmianę, tak jak pan wójt przygotował.